Rozgość się w przestrzeni Nawi. Przygotowałam dla Ciebie ogólne czytania tarotowe na pełnię. Pamiętaj, że to czytanie ogólne. Nie wszystko musi z Tobą rezonować. Zapraszam do słuchania. Co jest ukryte przed wodnikiem? Tarot odpowiedział Asem Pentakli, Rydwanem i Magiem. As Pentakli zawsze niesie za sobą nowy, bardzo konkretny potencjał. Wodnik jest intelektualny, często działa bardziej w sferze idei niż materii, a ta karta mówi o czymś bardziej przyziemnym, organicznym i stabilnym. W kontekście tego, co jest ukryte przed tobą, oznacza, że rośnie dla ciebie nowa szansa finansowa lub zawodowa. Nie widzisz tego jeszcze, bo to jest na poziomie planów, projektów, decyzji być może kogoś innego albo powolnego energetycznego kiełkowania. Może to być nowa praca, nowy kontrakt, nowa propozycja współpracy, niespodziewany napływ pieniędzy, możliwość wejścia w coś, co okaże się bardzo stabilne. Wodnik patrzy często w przyszłość, ale As Pentakli wskazuje na coś konkretnego, co powstaje tu i teraz. Być może ktoś chce ci dać szansę, ale jeszcze o tym nie mówi. As Pentakli to dar, propozycja i brama. Być może ktoś rozważa cię do jakiegoś projektu. Myśli o podwyżce dla ciebie, przygotowuje grunt pod ofertę, planuje zaproszenie do współpracy. Jeszcze o tym nie wiesz, bo jest to energia na zapleczu. Wodnik często żyje energią zmian i innowacji i ruchu, ale teraz wszechświat ukrywa przed tobą coś zupełnie odwrotnego. Grunt, na którym możesz wreszcie stanąć pewnie. Coś, co da ci poczucie bezpieczeństwa finansowego i materialnego. Rydwan to ukryty ruch, dynamika, przyspieszenie, które nadchodzi nagle. Rydwan w tej pozycji mówi, że zbliża się do ciebie jakieś przyspieszenie. Może nawet takie, do którego nie jesteś jeszcze przygotowany. To jest impuls, który działa nagle. Jedziemy teraz, ruszaj. Jest tu energia zmiany kierunku, decyzji, przełomu. Coś zaczyna nabierać tempa. Nadchodzi moment, w którym będziesz musiał przejąć stery. Rydwan to karta woli i kontroli. Wodnik może się zaskoczyć, że będzie musiał wziąć odpowiedzialność, podjąć decyzję, prowadzić projekt, stanąć na czele czegoś większego. Coś, co teraz wydaje się wolne lub zawieszone, ruszy z prędkością, której się nie spodziewasz. Ktoś lub coś zbliża się do ciebie bardzo szybko. To może być osoba, sytuacja, propozycja, ale działa jak energia. Przyjeżdżam, jestem, czas działać. Zwłaszcza w połączeniu z Asem Pentakli oznacza to, że nadchodzi oferta, która szybko zmieni twoją ścieżkę, albo być może jakiś wyjazd, relokację, duży projekt i ekspansja. To podświadome poczucie, że pora ruszać, choć jeszcze tego nie rozpoznajesz. Możliwe, że nosisz w sobie energię zmiany, ale ją tłumisz. Rydwan to energia, która i tak przebija się do świadomości.
Na koniec mag. Ukryta siła kreacji, wpływu i manifestacji, która dopiero się budzi. To bardzo potężna karta. Mag reprezentuje moc twórczą, inteligencję, przebudzenie talentów, wpływ na rzeczywistość, początek świadomego manifestowania. W oznaczeniu ukrytym dla wodnika szczególnie ważne jest kilka rzeczy. Wodnik działa z umysłu, a mag mówi o pełnej integracji głowy, serca, woli, intuicji, działań w świecie realnym. Możesz robić więcej niż myślisz. Masz wpływ tam, gdzie wydaje ci się, że go nie masz. Być może są to ukryte talenty, które właśnie zaczynają się budzić. Jakaś zdolność komunikowania, kreatywność, przedsiębiorczość, zdolność organizacji, nowa umiejętność albo nagła klarowność umysłu. Mag mówi, posiadasz narzędzia, tylko jeszcze o tym nie wiesz. Być może ktoś w twoim otoczeniu ma silny wpływ i nie pokazuje tego otwarcie. Mag może być też osobą charyzmatyczną, silną mentalnie, manipulującą energią, inteligentną i perswazyjną. Może wspierać cię w cieniu, albo przeciwnie, próbować coś naprawić albo do czegoś cię skłonić. Każdy mag w otoczeniu działa nie wprost. Twoje życie jest na progu nowej inicjacji. Mag to karta pierwszego aktywnego kroku. Zaczynasz tworzyć nową rzeczywistość, choć jeszcze nie wiesz, jak wielki to będzie proces. Połączenie Asa Pentakli, Rydwanu i Maga to bardzo dynamiczna i twórcza energia. Razem mówią, coś rośnie. Ukryta szansa, która dopiero się materializuje. Może to być praca, projekt, współpraca, jakaś finansowa nagroda. To energia początku. Coś nadchodzi szybko, nagle i z impetem. Może to wymagać wyjazdu, decyzji, odwagi. To energia ruchu. Coś budzi się w tobie. Twoja moc, kreatywność, inicjatywa, zdolność samodzielnego kreowania swojej drogi. To energia mistrzostwa. To potężna sekwencja. Materia, ruch, manifestacja, szansa, decyzja, działanie, ziarno, dynamika i twórca. Co jest więc przed tobą ukryte? Szansa, która zmieni twoją materialną sytuację. Nadchodzące przyspieszenie, którego jeszcze nie widać. Twoja własna moc twórcza, która dopiero zaczyna się ujawniać. To idealne układy dla wodnika, bo zapowiada początek nowej ścieżki, która będzie dynamiczna, materialna i tworzona twoją silną wolą. Dziękuję Ci za to, że byłeś ze mną do końca tego czytania. Jeśli poczułeś, że te słowa były dla Ciebie ważne, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał. Będziemy mogli spotykać się częściej. Twoja obecność ma znaczenie. Niech Ci się darzy.